Siemka, witam w kolejnym odcinku i właśnie rozpoczął się event halloweenowy. Miałem dzisiaj nie nagrywać, bo jestem chory, ale ze względu na event nagram sobie odcinek i zrobimy wszystkie dostępne questy. Jeśli nie będzie ich zbyt wiele, bo wydaje mi się, że na początku będą może dwa albo trzy. Na pewno u biletera w Werbin zaczynamy pierwszy quest. A tutaj no w sumie będę klikał cokolwiek, w końcu i tak się zrobi ten quest. W aktualnościach mamy do odebrania teleporty na mapkę eventową, no i kalendarz eventowy, nie adwentowy. O, sterowcem jakimś lecimy. No i niestety na tym grzybobraniu nic nie zrobiłem, bo myślałem, że ten event będzie inaczej wyglądał, a ostatnio nie mam za bardzo czasu na granie w Margonem. Ale teraz mam nadzieję, że sobie wrócę i przynajmniej kilka godzinek w tygodniu pogram. Dobra, tu możemy wrócić do jakiegoś miasta, ale klikamy jedynkę. No i teraz tak jak nas prowadzi quest. Dobra, tu mamy jakiś pokój, tu musimy parę rzeczy kliknąć, uciekamy. No i na tym evencie grzybobrania widziałem na Discordzie, że dropnęli tam chyba Vanemaru, jeśli dobrze kojarzę. Jakąś legę, tylko nie wiem właśnie, czy to z tego Herosa, czy elity eventowej, czy z jakiejś skrzynki z tych grzybów. No i mój brat sobie wystrzelił z levelem strasznie. Ma już prawie 200 level, a jak zaczynał, to ja miałem może ze 140. Ale on sporo teraz gra. Jeszcze jak ma te błogosławieństwa, bo widziałem, że zdobył tam po 100, po 200 błogosławieństw na expa, drop i expa z questów. Sklepów na razie nie sprawdzam, zaraz sobie popatrzę, co tu jest ciekawego. Ale chyba nie będę żadnej nie licytacji, tylko tych losów robił. Może dopiero na święta. Ta, na święta by się zrobiło jakąś nawet większą loterię. No i ten odcinek nagram dosyć szybko, bo tak jak mówiłem, złożyło się, że akurat dzisiaj wziąłem wolne z powodu choroby. No i pojawił się event halloweenowy. A chciałem sobie właśnie podekspić Margonem dzisiaj. Nie wiem, czy ten pierwszy quest jest taki długi, czy wszystkie będą. Jak wszystkie, to nie fajnie. Tu ile mam? 3 minuty, to niby niedużo. Ale w niektórych eventach to po takim czasie już się robiło drugiego albo i trzeciego questa. Dobra, skończyliśmy pierwsze zadanie, bierzemy expa. Level wbiłem? Nie, nie wbiłem, ale dużo itemków. W sumie jak robimy te questy. A, mam już aktywne błogo, jeszcze 4 minuty. Co tam było?
A, uwaga, po prostu ktoś chyba może sobie... A nie, to tak z eventu jest po prostu. Dobra, następny questik. Musimy znaleźć jakiegoś NPC-ta. Dziwna ta mapka, taka strasznie zamknięta. To jest chyba w tym sterowcu. A ciekawe, czy będzie jakaś taka otwarta mapa. A w międzyczasie zobaczę sobie tutaj tych handlarzy. Nie no, żadnego błogosławieństwa tu nawet nie ma do kupienia. Są jakieś teleporty, leczenie, ale <laughs> nie widzę tutaj błogosławieństw. A miałem nadzieję, że jakieś na expa będzie do wzięcia. Na ostatnim evencie chyba też nie było. O, tutaj możemy fajny widok sobie zobaczyć. Tylko nie wiem, co te kropki znaczą. Może miejsca respów? Ta, miejsca respów chyba powklejali po prostu te mapki i tutaj tak powtarzają się. Widać, jak to jest nawet tak ścięte strasznie. Dziwnie tu wygląda. Dobra, tu mamy zadanie poboczne i to chyba będzie jedyne zadanie, które będziemy mogli jak na razie zrobić. Poza tym pierwszym. I ci bileterzy chyba są we wszystkich miastach. Ja akurat byłem w Werbin, to tam sobie zacząłem. No, zadanie proste, musimy po prostu umyć podłogę. Chyba że będzie jakaś dalsza część tego questa. Dobra, jakiś scenariusz tutaj zlepiliśmy. Wziąłem dwa razy jedynkę i potem dwójkę. Ale to chyba jakiegoś większego znaczenia nie ma. Dobra, tepnijmy się, będzie szybciej. I czy to koniec? O nie, musimy iść po strój. Chyba to, że się tepnąłem, zmieniło mi strój. Albo po prostu taki przebieg questa jest. Dobra, założony. W sumie tepnę się dla testu. Ta, zmienia strój. To musimy tutaj biegać, <laughs> nie możemy się tepać. Bo jakbym z nią teraz pogadał, to znowu byłby dodatkowy quest, załóż strój halloweenowy. No i okej, wracamy do Violetty i to możliwe, że będzie koniec questa. Zaraz zobaczymy. Ta, to już jest pewnie sama końcówka. No i to był koniec, sporo klikania tutaj było na samym końcu. I wydaje mi się, że to są wszystkie questy, tylko co dostaliśmy? Okej, gdzieś tu jest elita eventowa. Dobra, tu mamy luki bagażowe i możemy tutaj przystąpić do bicia elity 3. Tylko nie wiem, czemu mnie tak cofa. I ten klucz nastawny daje nam po prostu dodatkową szansę na bicie. Dobra, ja sobie chyba na średnim poziomie spróbuję.
Trudny, mistrzowski. No na trudnym. Full HP, full. Zobaczymy. Jak się nie uda, to będę na tym najłatwiejszym brał. Zobaczmy, jak to schodzi. Nie, na luzie chyba. Tak, unikacik. Pół HP stracone na mistrzowskim chyba nie będę na razie próbował. Pewnie jutro sobie sprawdzę, jak mi to pójdzie. A na razie pyk, jeszcze raz, trudny. Może jakiś hero? A, pieczęć, okej, exp zawsze się przyda. A na pierwszy dzień eventu to chyba tylko tyle mogłem pokazać. Jeszcze zobaczę. A, więcej SL, może jakąś tą wezmę. Ej, to serio tak zdrożało? To kosztowało 1200. A co to może być? Podgląd. No są fajniejsze rzeczy, ale są też useless. To by było dobre. I poza tym to chyba nic mi się tu nie podoba. Dobra, weźmy jeden duży, zobaczymy. Cyk. Smocza łuska, ok. No i jakieś błogo. Błogo mi się zawsze przyda. A za resztę kupimy sobie jeszcze te dwa mniejsze. No i opening dwóch mniejszych. A co to? No jakieś kolejne błogo, teleporty i zwój smoka. To jest dobra rzecz. A to, serio tylko to? Za 500? Pony. No pyłu nie będę na razie otwierał. No i to tyle. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!